Witam wszystkich bardzo serdecznie, BARTASS się kłania, pozdrowienia dla wszystkich widzów na moim kanale, a zwłaszcza wielkie pozdrowienia dla Kingi, jej męża oraz jeszcze nienarodzonego ich synusia Bartusia, który walczy o życie, tak? Tyle wam na razie powiem i zaraz wszystko rozwinę, cały temat, tylko sobie wczepimy. Słuchajcie, zwracam się do was z wielką, bardzo wielką, dużą prośbą, ponieważ chodzi tutaj o życie malca, tak? Maluszka, który jeszcze niestety, no niestety, który nie przyszedł jeszcze na świat, a potrzebuje, bardzo potrzebuje naszej wspólnej pomocy, ponieważ zaraz po porodzie będzie musiał przejść operację serduszka, tak? Gdy nie uda się rodzicom zebrać pieniążków potrzebnych, niezbędnych, potrzebnych na tą operację, no skutek może być tragiczny, tak? Bardzo was proszę, słuchajcie, pierwszy raz zwracam się do was z taką prośbą, mam nadzieję, że mnie wysłuchacie i weźmiecie sobie to do serca, ponieważ <clears throat> powiem wam szczerze, jest mi troszeczkę, kurczę, smutno, jestem trochę rozczarowany, a mianowicie chodzi mi o zaglądających do mnie na Facebooka, na fanpage'a, tak? Słuchajcie, dodałem tam link, bardzo prosiłem o udostępnienie tego, tak? O udostępnienie. No słuchajcie, udostępnienie jest raptem 37 na chwilę obecną i 50 reakcji, tak? Czyli no tych polubień, czyli że ktoś tam na to zwrócił uwagę, tak? Rozumiem, chodzi o reakcję. Nieważne, czy to jest like, czy to jest serduszko, czy smutno mi, przykro mi, czy no nie wiem, no wiadomo, no chyba ha, ha, ha nikt normalny nie wstawi, tak? No ale już nie o to chodzi. Chodzi o samą reakcję, słuchajcie, jest mi przykro z tego względu, iż pod zdjęciem, które zrobiłem sobie z Darkiem teraz na weekendzie, gdzie sobie telefonu oczywiście, gdzie sobie popijamy, że tak powiem, dar puszczy, tak? Który tam Darek, no dobra, już mniejsza o to. Słuchajcie, pod takim zdjęciem jest 450 reakcji, ponad 450 reakcji, masa komentarzy. A już nie patrzyłem nawet jaki zasięg, tak? Bo to ponad chyba już 20 tysięcy osób zasięg, do których dotarło to zdjęcie. Słuchajcie, Kurczę, czy naprawdę u nas panuje już taka coraz większa znieczulica? Tu chodzi naprawdę, kurczę, o bardzo ważny nasz gest. Bardzo ważny nasz gest. I słuchajcie, nawet nie chodzi o to, żebyś ty, czy ty, czy jeszcze ktoś szybko teraz leciał i wpłacał. Ważne jest, jeżeli ty nie możesz, bo naprawdę powiedzmy nie masz pieniążków, nie masz nawet tych 10 złotych, żeby przekazać. Słuchaj, wystarczy, żeby udostępnić ten post, bo zawsze na 100 twoich znajomych, których masz u siebie na Facebooku, zawsze wśród tej setki znajdzie się co najmniej 5 osób, których to ruszy, tak? Wystarczy, że to udostępnisz u siebie i mówię, na pewno ktoś się znajdzie taki, który zareaguje i pomoże. Słuchajcie, nie chodzi tylko o to, żeby to było puste udostępnienie. Dajcie też również komentarz od siebie, tak? Że wy również prosicie o udostępnienie tego. Żeby to nie było tylko, że wy udostępniacie i to jest koniec. Że to się zamyka. Żeby, kurczę, żeby wasi znajomi również to udostępnili. Może również i ten materiał. Oczywiście link do pomocy dla tego chłopczyka, dla Bartusia, będzie w opisie tego materiału. To znaczy będzie, no już jest, jak teraz to oglądacie. Słuchajcie, sprawa wygląda następująco. Każdy z nas może pomóc. Każdy. Ja również pomogłem, co i jak to już oczywiście nie będę tutaj się, że tak powiem, wypowiadał na ten temat. To jest każdego indywidualna sprawa. Słuchajcie, każda złotówka się liczy w tym momencie. Każda złotówka. Pamiętaj, ty nawet może nie masz teraz 13 lat, który to oglądasz. Bo jest również bardzo dużo takich widzów, którzy tam do 15 roku życia są, tak? Słuchajcie, wy też możecie pomóc. Wy też możecie pomóc. Wystarczy, że pójdziecie do mamusi czy do tatusia, do rodziców powiecie: mamo czy też tato, słuchaj, nie kupuj mi dzisiaj paczki chipsów, nie kupuj mi paczki, butelki Pepsi, przepraszam, ale jeżeli możesz, to bardzo cię proszę, przekaż te pieniążki, które miały być na tą czekoladę dla mnie, czy na cukierki. Bardzo cię proszę, zobacz, tu jest taki chłopiec, który potrzebuje naszej pomocy. I na pewno 90% z waszych rodziców na pewno będzie z was dumnych i na pewno przekażą te pieniążki na pomoc temu dziecku. Tego jestem więcej jak pewien. Mało tego, wasi rodzice będą z was cholernie dumni. Naprawdę, że ponieważ wy chcecie pomóc, tak? Nie chcecie sobie, chcecie, wiecie, no, odjąć jakąś przyjemność w ciągu tego dnia, ale chcecie się podzielić. Wystarczy nawet, że każdy z nas by 10 zł, bo słuchaj, ja, czy ty, czy ktoś, taka jednostka, oczywiście dużo nie potrafi, dużo nie może, ale my wszyscy mamy wielką siłę. I naprawdę, jeżeli każdy z nas by się, kurczę, no, Ja wierzę w to, że każdy by mógł pomóc. No kurczę, bo bardzo mi cholernie zależy, aby ten Bartuś był zdrowy i słuchajcie, gdy się uda uzbierać na tą operację dla tego dziecka, to naprawdę największym, ja oczywiście bardzo w to wierzę, że się uda i będzie miał tą operację i będzie żył. I słuchajcie, i największą radość nam wszystkim sprawi to, gdy ten maluch dorośnie i nam wszystkim, to znaczy nam, wam, podziękuję, tak? To będzie naprawdę wielka radość, słuchajcie. Od razu uprzedzam, nie znam tych osób, którzy prowadzą tą zbiórkę dla tego synka. Po prostu jeden z widzów podesłał mi z prośbą właśnie o udostępnienie tego linku do zbiórki na Facebooku. Ten mój materiał w tej chwili to jest moja własna inicjatywa wysłana w waszym kierunku. Naprawdę, bardzo was proszę, weźcie sobie do serca, ponieważ mówię, każdy z nas może pomóc, każdy grosz się liczy. Jeżeli nie możesz jakoś tam puścić tego przelewu, czy no, chociaż teraz większość z nas, większość z waszych rodziców posiada konta internetowe, tak? To jest chwila, moment, słuchajcie, to nie jest żadna lipna zbiórka, bo to jest sprawdzone. Zresztą wejdziecie na tą stronę, to zobaczycie, bo to jest Się Pomaga. To jest wszystko sprawdzone, słuchajcie, i naprawdę to jest bardzo szczytny cel. Bardzo szczytny cel. Teraz jest tam ponad 30% funduszy zebrane. Na chwilę obecną, jak teraz patrzyłem na tą stronę, na tą zbiórkę, słuchajcie, no jeszcze brakuje i to no sporo, ponieważ niemalże 70%, a do końca zostało 9 dni. Dlatego was bardzo proszę, udostępniajcie, zróbcie co możecie, naprawdę, kurczę, no jest nas naprawdę tutaj masa, bardzo dużo ludzi. I teraz zobaczcie, niech kurczę od nas, z tych teraz powiedzmy, no niech to obejrzy 10 tysięcy osób, ten materiał. I z 1000 widzów niech prześle po 10 zł, to już jest zawsze coś, bo jest 10 tysięcy. Oczywiście jest to kropla w tym, co jest potrzebne na tą operację, dlatego widać po koszcie, jaka to jest poważna operacja, tak? Ten maluch już przeszedł jedną operację serduszka, który jeszcze się nie narodził, tak? I już miał operację. Ale słuchajcie, tak jak właśnie ta pani Kinga napisała, że jego pierwsze oddechy mogą być śmiertelne, jeżeli Jeżeli się nie uda, tak, przeprowadzić tego zabiegu, tej operacji. To jest naprawdę bardzo przykre, ponieważ każde dziecko, wszystkie dzieci nasze są, to po pierwsze, a po drugie, każde dziecko ma prawo żyć, tak? Każdy kurczę powinien się rodzić z równymi szansami. Niestety tu jest tak, że ten chłopiec potrzebuje naszego wsparcia. Bardzo go potrzebuje i dlatego naprawdę, naprawdę zwracam się do Was z wielkim apelem jeszcze raz, abyście udostępniali i prosili o udostępnienie kolejnych waszych znajomych, tak? Żeby kurczę się udało. Naprawdę. Będę trzymał kciuki, będę bardzo trzymał kciuki i mam nadzieję, kurczę, że mam nadzieję, wierzę w to bardzo głęboko, że wszystko się uda i będzie Bartuś tam z rodzicami, rodzice będą szczęśliwi i będą się cieszyć, jak dziecko będzie płakać. Czy to będzie płakać z głodu, czy jak się obudzi, ale będzie płakać, bo będzie żyło, tak? Będzie między nimi. To jest bardzo ważne. Postawcie się, kurczę, no, w miejscu tych rodziców, tak? Czekacie na dziecko. Wasze wytęsknione, czekacie na wasze utęsknione, czekacie dziecko, no. Już aż mi się wszystko plącze z tego wszystkiego, bo... I niestety może być tak, że... No ale tak nie będzie, tak? Tak nie będzie, bo ja wierzę w was i wierzę w innych ludzi, nie tylko tutaj moich widzów, was wszystkich, ale również innych, do których dociera ten post, że każdy kurczę dorzuci tą cegiełkę od siebie, tak? Dorzuci tą cegiełkę i uda się, aby Bartuś był między nami, tak? A najważniejsze ze swoimi rodzicami. Tak więc, no kurczę, mówię, poproś mamusię, tatusia, na pewno podejrzewam, ruszy ich to, że wy o coś takiego prosicie, tak? Na pewno ich ruszy i na pewno podejrzewam, że pomogą. No, dobra, kochani, to by było na tyle. Taki mój gorący, gorący, jakże wielki apel do was, prośba. W nas wszystkich jest wielka moc, pamiętajcie. W nas wszystkich jest wielka moc, jeżeli każdy z nas dorzuci jakąś cegiełkę od siebie, wszystko będzie dobrze. A tymczasem trzymam serdeczne kciuki za Kingę, Za tatę, ponieważ no niestety nie znam nawet imienia, widzicie tego chłopczyka Bartusia. No i oczywiście największe kciuki, najbardziej kciuki trzymam za Bartusia, mojego imiennika, aby wszystko było dobrze, tak? I żeby rósł, chodził do szkoły i później po szkole, wiadomo, wszystko było tak, jak być powinno. Trzymajcie się, BARTASS się kłaniał, pozdrawiam Was i bardzo Was proszę, udostępniajcie, dobra? Udostępniajcie. Nawet ten materiał, ale najważniejsze, udostępniajcie ten link. Klikając u mnie na fanpage'u go znajdziecie, zaraz pod tym zdjęciem z Darkiem, które właśnie dodałem sobie w tym weekend. Zaraz pod tym zdjęciem macie link, który przekieruje Was na stronę, na której możemy pomóc, tak? Czy to wysyłając SMS-a właśnie, czy też robiąc tradycyjny przelew, czy też przelew internetowy. Trzymajcie się ciepło, BARTASS się kłaniał. Hej! Bardzo proszę, udostępniajcie.